Witam niezmiennie serdecznie. Kiedyś z jakimiś młodymi ludźmi rozmawialiśmy na temat tej dzisiejszej Ewangelii, o tych dziesięciu, którzy mieli pokazać się kapłanom. I no, młodzież, jak to młodzież, zbuntowana trochę, pyta, dlaczego oni mieli pokazać się kapłanom? Co to kapłani byli jakimiś lekarzami? Mogli stwierdzić, czy ci są zdrowi, czy nie? Otóż z jednej strony faktycznie tak było, że to kapłani byli naukowcami, no nie księża, <laughs> mówimy o dawniejszych czasach, ale że to kapłani byli naukowcami. Władcy też zajmowali się nauką, ale najczęściej nauka służyła im do, do prowadzenia wojny, do jakichś nowych podbojów albo do obrony tego, co już, tego, co już mieli. A kapłani zajmowali się, tak można by powiedzieć, taką czystą nauką. Myśleli o kosmosie, myśleli o filozofii, myśleli o ziemi, czyli ogólnie rzecz biorąc o przyrodzie, o agrokulturze, o fizyce, o chemii, o biologii. W takim sensie byli naukowcami. A oczywiście problem taki był, chyba jak zawsze, że mając wiedzę, mieli też w ten sposób udział we władzy. Mogli mm, straszyć ludzi zaćmieniami słońca, księżyca, jakimiś klęskami naturalnymi. Mając władzę, mogli wspierać jakiegoś władcę albo, <laughs> albo go obalać. No, ta pokusa udziału we władzy to nie jest kwestia tylko dzisiejszych czasów. Z czasem, kiedy nauka się rozwijała coraz bardziej, już księża, stan duchowny, to przestali nadążać za nauką. Stała się zbyt szczegółowa, zbyt głęboka w różnych dziedzinach, więc wtedy zajęli się moralną oceną, czyli refleksją, czy coś jest dobre, czy coś jest złe. Czy mając skumulowaną energię, możemy ją zrzucić komuś na głowę, jak bombę atomową. Czy mając jakąś kulturę, możemy gardzić innymi, bo uważamy ich kulturę za gorszą i możemy narzucać im swoją. Czy mając przemysł, możemy komuś podrzucać nasze śmieci, bo oni nie zdają sobie z tego sprawy, nie mają takiego przemysłu. Te wszystkie odkrycia dotyczące życia, śmierci. Kiedyś tak było, że chłopiec przyniósł księdzu prezent. Przyniósł taką paczkę. Ksiądz bierze ją i widzi, że w jednym rogu przemaka, że jest wilgotna. A znał rodzinę tego chłopca I znał barek jego ojca i wiedział, że tam jest sporo, sporo dobrych alkoholi w tym barku. Więc chciał błysnąć przed tym chłopakiem i mówi: zgadnę, co to za prezent. Polizał to wilgotne miejsce i mówi: hmm, to jakaś whisky? A chłopak mówi: nie. Polizał jeszcze raz, mówi: koniak? Chłopak mówi: nie. To co? Pyta ksiądz. A chłopak: piesek. Nasza sunia się oszczeniła i postanowiliśmy dać księdzu jednego szczeniaczka w prezencie. Wiecie, i to jest tak, że ja ksiądz nie muszę znać się na wszystkim i nie, i nie powinienem udawać, że znam się na wszystkim, e, <clears throat> ale powinienem inspirować ludzi do refleksji o dobru. E, I oba, obie te, oba te wyrazy są ważne. Inspirować do refleksji. To jest bardzo ważne i to jest wręcz konieczne. Nie wystarczy zakazać nauki takiej czy innej. Zabijanie innowierców, heretyków nigdy się nie sprawdziło. Trzeba inspirować, trzeba pobudzać, zachęcać ludzi do, do refleksji. Zdaje się, że encyklika papieża Leona czternastego będzie miała tytuł Wspaniała ludzkość, wspaniałe człowieczeństwo. Jakie to może być cudowne, że ludzie są razem. Ile mogą wtedy zrobić? Oczywiście, niestety bywa tak, że i, i nad tym się trzeba zastanawiać, żeby ludzie nie padali ofiarą tego, co wymyślili, żeby nie stawali się niewolnikami tego, tych swoich wynalazków. Ci z Ewangelii mieli pokazać się kapłanom, dlatego że kapłani moralnie, wewnętrznie zobowiązywali ich do tego, żeby oni chronili innych ludzi, żeby wzięli za innych, za innych ludzi odpowiedzialność. Jak widzieliśmy w Ewangelii, oni stali z daleka i wołali do, do Pana Jezusa, bo oni wiedzieli, że są chorzy na okropną chorobę i za cenę swojego niesamowitego ubóstwa trzymali się, trzymali się od ludzi z daleka. Oni mieli ostrzegać ludzi przed sobą, chronić innych przed sobą samym. Moralnie, czyli wewnętrznie byli tego zobowiązani. I zadajmy sobie pytanie, czy my jesteśmy wewnętrznie na tyle odważni, na tyle moralni, że potrafimy ostrzegać ludzi przed sobą, Przed nadużyciami, złodziejstwem, oszukiwaniem albo wykorzystywaniem. Myślę o sobie, o księdzu, o Kościele. Nie? Czy tak stoimy w prawdzie przed, przed Panem Jezusem, że potrafimy stanąć z daleka, ostrzegać ludzi, w razie czego, przed jakimś złem, ale też, ale też zainspirować ich do czegoś. Ta nasza rola, moja rola księdza, to jest zadanie, ale to jest też zobowiązanie. Jeśli chcę mówić o dobru, to dobrze by było, żebym był dobry. Jeśli chcę mówić o moralności, żebym był, żebym postępował moralnie. I druga rzecz, myślę, która tutaj jest bardzo ważna, to to, że Bóg nie jest lokalny, nie jest terytorialny. W Starym Testamencie widzimy tego Syryjczyka Naamana, który prosi, żeby ten prorok dał mu ziemi. Chce odtąd składać ofiarę na tej ziemi. Mógł sobie ukopać tej ziemi gdziekolwiek, ale on symbolicznie chce ją dostać od tego proroka. Pamiętamy pewnie taki film Sami swoi, gdzie w jednej z ostatnich scen <laughs> Pawlak z Kargulem kopią ziemię w ogródku, żeby brać, dać temu bratu, który, który wylatywał do Stanów. Bo oni tam byli już u siebie. To nie była ziemia ze wschodu, z którego zostali przesiedleni. Oni tam już byli u siebie. To była ich ziemia. Ale <clears throat> dwadzieścia milionów Polaków żyje na emigracji. I nikt około, ale nikt im nie odmawia prawa do tego, żeby się nazywali Polakami, żeby się czuli Polakami. Pan Bóg nie mieszka w ziemi. To jest bardzo ważne. Nie, nie, nie trzeba go wiązać z, jakąś, z, jakimś, z jakimś konkretnym terytorium. Kiedyś <laughs> na, na religii jakiś chłopczyk pyta księdza, czy to prawda, że Pan Bóg jest wszędzie? No jasne, mówi ten ksiądz. A chłopak pyta, a nawet jest w piwnicy u mojej babci? No oczywiście, mówi ten ksiądz. A nieprawda, mówi ten chłopak, nie ma go w piwnicy mojej babci, bo moja babcia nie ma piwnicy. No i <laughs> brzmi to zabawnie, ale jak teraz to zestawimy, Bóg nie mieszka na żadnej ziemi, w żadnym narodzie. To wydaje się jasne. Ale niestety czasem tak słyszymy, jest taka pieśń, Matko, Tyś naród polski <clears throat> przed wiekami już wybrała. To dotyczy jakiegoś wydarzenia, ale niektórzy lubią to wiązać ten, z tym narodem. Bóg nie mieszka w ziemi, ani w narodzie. Ale niektórzy lubią to jakoś, jakoś ze sobą łączyć. Tylko Polska, tylko naród, tylko grupa, tylko partia. I tych, którzy przynależą do tej, do tej grupy, do tej partii, Pan Bóg usprawiedliwia ze wszystkiego.
W Ewangelii takim bohaterem jest cudzoziemiec. To on wraca do Pana Jezusa. I tak sobie myślałem, jak to Żydów musiało mierzić, jak ich musiało to drażnić, że Pan Jezus daje za przykład Samarytanina. Zresztą nie, nie pierwszy raz. Już wcześniej była przypowieść o miłosiernym, o miłosiernym Samarytaninie. Mateusz i Marek nie piszą o tym. Pisze o tym Łukasz. Ale nie pisze, żeby ich mierzić. Nie pisze tego ze złośliwości. Tylko pisze, bo to jest Ewangelia. To jest nowina, dobra nowina o tym, że Bóg jest Ojcem wszystkich ludzi. Że Bóg jest, że, że wszyscy stanowimy braterstwo, że wszyscy możemy być jedno w Panu Bogu. To jest bardzo ważne, <laughs> dlatego że czasem słyszy się, ktoś mówi, jestem chrześcijaninem, ale jestem chrześcijaninem, ale jestem Polakiem, ale jestem rasy białej, ale jestem kibicem, kibolem. No to trzeba by się zastanowić, czy jestem chrześcijaninem, czy, czy kto mnie wprowadzi do nieba? Klub? Partia? Czy, czy Pan Jezus? Spróbujmy sobie o tym, o tym pomyśleć, jaka wspaniała jest ludzkość, dokąd doszliśmy, jak, jaka może być wspaniała ludzkość zjednoczona w jednym Bogu Ojcu. Jakie wspaniałe jest człowieczeństwo. Byt, który powstał na ziemi i biegnie gdzieś tam w nieskończoność. Prośmy, aby Pan Jezus ciągle uzdrawiał, oczyszczał nasze serca, aby to wspólne dobro, którego, którym próbuje oświecić nas Pan Bóg, żeby to wspólne dobro budowało, inspirowało nas do budowania drogi do szczęśliwej nieskończoności. Powodzenia.